Na cmentarzu komunalnym w Wilkoszynie trwa budowa trzech nowych kolumbariów. Rozwiązanie to zyskuje w mieście coraz większą popularność, a obecnie na terenie nekropoli znajduje się już kilkanaście takich obiektów. Pierwsze kolumbaria na cmentarzu komunalnym Wilkoszyn powstały w 2019 roku i od tego czasu sukcesywnie przybywa kolejnych. Obecnie na terenie cmentarza w kwaterze szóstej znajduje się już 12 takich obiektów, z czego 7 zostało zapełnionych, a 5 pozostaje jeszcze pustych. Każde kolumbarium składa się z 18 nisz, a w jednej z nich można umieścić dwie urny. Takie rozwiązanie zajmuje mniej miejsca na cmentarzu i zaczyna zyskiwać coraz większą popularność. Kolumbarium z urnami jest również tańsze niż tradycyjny pochówek w trumnie. W najbliższym czasie na cmentarzu powstaną trzy kolejne kolumbaria, o czym poinformował Miejski Zarząd Nieruchomości Komunalnych. Rozpoczęły się już pierwsze prace ziemne, a oddanie obiektów do użytku zostało zaplanowane jeszcze na ten rok.